Dosyć wyrównany ten start, będzie ciekawie w pierwszym łuku, ależ się wyrzucił tutaj Norik Bledorn. Mam wrażenie, że to on jest tutaj głównym prowodyrem tego, co wydarzyło się później. Odjechał, pojechał, można powiedzieć, w prawo Niemiec. Takie jest moje pierwsze wrażenie. Wyścig czwarty przy wyniku siedem do jedenastu, aż podskoczył przy starcie Tobiasz Jakub Musielak, ale to jest mimo wszystko obiecujący start, natomiast kończy się to upadkiem. Zabrakło teraz miejsca dla młodzieżowca, może nawet nie tyle, co zabrakło miejsca, co po prostu tej sytuacji nie opanował. Kacper Teska, Kinan Rowe, Ryan Douglas, Marcin Nowak. Liczymy na więcej emocji, na to, że będzie tutaj jazda w kontakcie, na to, że będzie ciekawe ściganie. Teraz dosyć obiecująco wystartowała para gości, ale próbuje im pokrzyżować plany Marcin Nowak i teraz jadąc trochę szerzej od rywala, może jeszcze wskoczyć na pierwsze miejsce, jeśli pozwoli na to nie kto inny jak Kacper Teska. Ciekawa walka Teska i Douglas teraz przepuścili, można powiedzieć, przedstawiciela gospodarza i chce powielić wyczyn kolegi z pary, jadący dosyć agresywnie Kinan Ru, ale to się tym razem nie, nie udało. Kinan Ru zostaje na, na miejscu ostatnim, ale jeszcze być może Australijczyk będzie zdolny do, do czegoś ciekawego. Ciągle jest drugi Kacper Teska, tuż za nim Ryan Douglas. No nie wiem, czy tutaj chodzi o taką eskortę, czy też spróbuje Australijczyk jeszcze wyprzedzić młodszego kolegę, choć myślę, że na tym etapie wyścigu będzie to już pozbawione większego sensu i trzeba się skupić na tym, żeby nie wpuścić tutaj swojego rodaka, czyli Kinana Ru. Kolejny wyścig na trzy do trzech, tak to się układa. Marcin Nowak się rehabilituje za nieudane wejście w, w ten mecz. Drugi wyścig z jego udziałem dużo, dużo lepszy. Nie tylko udany start, ale też wygrana z naprawdę dużą, dużą przewagą. Kinan Ru jeszcze pod koniec tego wyścigu chciał postraszyć swojego kolegę. Pole wewnętrzne, wewnętrzne dla Tobiasza Jakuba Musielaka. Pole drugie dla bezbłędnego dziś Jakoba Torsela. Kask żółty to Ryan Douglas, no i właśnie niebieski Andrzej Grmek. Czy to będzie dobra decyzja menedżera Pawła Piskorza? Przegrywa start Andrzej Grmek. Ryan Douglas ma dużo miejsca. Może teraz spróbować napędzić się, jadąc trochę szerzej od rywala, ale szybkość Torsela jest imponująca. Trudne zadanie przed Douglasem, jeśli chce jeszcze tutaj doskoczyć do, do Torsela, bo ten ma oczywisty plan. Chce uciekać, chce powiększać przewagę, ale Douglas teraz, teraz widać, że może zagrozić. To jest żądło skorpionów. Ryan Douglas, Tobiasz Jakub Musielak przed Grmekiem, ale tylko do tego momentu na prostej przeciwległej wyprzedził przeciwnika Andrzej Grmek. Można było o nim na moment zapomnieć po tym nieudanym starcie, ale teraz jest ciekawa walka pomiędzy nimi, Tobiaszem Jakubem Musielakiem. Za szeroko, za szeroko teraz Grmek odjechał i teraz Musielak odbija pozycję, ależ tutaj jest ciekawie pomiędzy Słoweńcem i młodzieżowcem. Kto jest trzeci? Trzeci Musielak. Tobiasz Jakub Musielak, czy on to wytrzyma, czy teraz przytrzyma krawężnik? Zrobił to, ależ tam zapachniało nawet takim wyraźnym zwarciem pomiędzy Musielakiem i Janżek Grmekiem, ale chyba ostatecznie tę wojnę nerwów wygra młodzieżowiec Tobiasz Jakub Musielak, a nie, a nie równie młody kolega ze Słowenii. Ciekawa walka, w końcu naprawdę emocjonujący wyścig. Keenan Rowe, Ryan Douglas, Paweł Przedpełski, Bartosz Smektała. Znakomicie teraz z drugiego, z pola B, Ryan Douglas, teraz także Smektała. Próbuje się tam włączyć do rywalizacji, jest dosyć szybki Bartosz Smektała, ale jednak z tego czwartego pola nie wyjechał z pierwszego wirażu na pozycji punktowanej. Douglas się ogląda, Douglas już wie, że Przedpełski ma argumenty, żeby go postraszyć. Także Keenan Rowe chce być tutaj aktywny wszędzie na torze. Wszędobylski jest Keenan Rowe, natomiast muszą ustalić między sobą dwaj gospodarze, który z nich będzie tutaj ścigać, który z nich bierze na siebie ten ciężar e, chwytania, ścigania się z Ryanem Douglasem. Bartosz Smektała na, na miejscu ostatnim, ale jeszcze coś ciekawego w tym wyścigu może się wydarzyć Przedpełski i Rowe. No myślę, że już się dogadali, ale być może będzie za późno na to, by Przedpełski jeszcze skleił się tutaj z Ryanem Douglasem. To może być bardzo ważna trójka dla Australijczyka. Australijczyka, który w poprzednim sezonie był wyraźnym liderem P S Ż to Poznań i teraz potem jak odszedł Aleksander Łoktajew musi dźwigać tę odpowiedzialność, musi dowozić dwucyfrówki, by Poznań mógł myśleć o zwycięstwach nie tylko u siebie, ale także w meczach wyjazdowych. TEXOM Stal Rzeszów, Hunters P S Ż Poznań, ostatni akcent tego spotkania, świetnie teraz z drugiego Ryan Douglas, ale został z tyłu kolega z pary, teraz Douglas pognębiony, ale w tym samym momencie wskoczył też Bledorn. Co tutaj się dzieje? piętnasty wyścig będzie jeszcze trzymać się w napięciu. Kto kogo tutaj rozprowadzi? Świetnie teraz Douglas, on jest na prowadzeniu, ale ciągle nie może się uporać się z problemami. Bledorn bliżej krawężnika, Torsel odbija, Torsel znowu trzeci, zaczyna atakować także Marcin Nowak. Tutaj każdy scenariusz jest jeszcze możliwy. Odjechał Nowak i teraz Norick Bledorn poczuł krew blisko skutecznego ataku Niemca, ale wciąż Bledorn musi walczyć o swoje trzy do trzech. W tym momencie, jeśli tak to się skończy, będzie oczywiście remis w tym meczu, ale jeszcze być może wyczaruje jakąś akcję. Marcin Nowak trzyma się na ogonie Ryana Douglasa, ten nie może się tym przejmować, ten musi tutaj zachować się zimną krew, skupić się wyłącznie na tym, by dowieść trzy punkty. Nowak liczy na jego błąd. Torsel musi jeszcze uważać na Norika Bledorna. Ostatni wiraż, Bledorn, Norick Bledorn, szeroko Bledorn, Norick Bledorn, Bledorn do krawężnika, już nie ugra tego punktu. Remis trzy do trzech w piętnastym wyścigu. Remis czterdzieści pięć czterdzieści pięć w tym meczu.